Ale nie mogę spać, bo wtedy odcinek się kończy. No i dobra, nie mogę spać ani razu. Spaść ani razu. Dobra. Na razie to łatwe. Na razie. Dobra. Pum, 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 pum. Dobra. Widzowie. Ja nie wiem, jak ja mam to rozróżnić. Jest. Nie no, widzowie, to jest skamer. Skamerstwo. Tak? Dobra. I teraz będzie... Zgaduję, że niebieskie, a jak będzie niebieskie, to zostawcie lajka. Jest! Zgadłem to, widzowie. O Jezu, prawie spadłem. Zjeżdżalnia. Dobrze, dobrze, że nie spadłem. Dobra, teraz tutaj jest czerwony. Zostawcie subskrypcję pod tym kanale, żeby było więcej filmów z Robloxem i takie rzeczy. Lub Brawl Stars, lub i z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia, że nowy film jest, żebyście wpadali na kanał. Więc dobrze. Tutaj znikają, widzę, że te. U, ty, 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 ty. Dobra. Pym, pym, pym. Dobra. Na razie jestem na 15 stage'u właśnie. No i na razie jeszcze nie spadłem. Więc jest dobrze. To jest Ace Obby. To znika? Nie, to nie znika, dobra. A, dobra. Prawie spadłem tam, ale to... Tu chyba się nie da spaść. To znaczy tutaj się da, ale tam też się nie dało. Lody na patyku, mój ulubiony kolor. Tam jest kolor subskrypcji, lajka. Jeszcze raz mówię, byście... Co? Jak ja dostałem to na... Nie no, fajnie.
Tym chyba ludzi mogę spychać, ale nie wiem. Dobra, na razie może. Dobra, i to jest to, gdzie nie przejdę tego ten, ale ja znam na to sposób. Nie, nie da się. Nie da się. No i koniec, widzowie, odpadam na tym. Dobra, zgaduję po prostu. A nie, to nie jest. Dobra, widzowie, łatwo. Nie. No i przegrałem. Pa, widzowie.